Publikator konfiguracji w SolidWorks dwa tysiące jedenaście został wzbogacony o kilka ulepszeń. Użyjemy tego prostego modelu, aby przedstawić te nowe narzędzia. Wysokość i szerokość detalu są konfigurowalne, natomiast obecność walcowego dodania i zaokrąglenie dolnej krawędzi walca zależą od siebie i rozmiarów podstawy. Tak jak Państwo widzą, kiedy zmienimy wysokość podstawy poniżej trzydziestu milimetrów, operacja zaokrąglenia nie powiedzie się. Tak więc należy wygasić dodanie walcowe w tym przypadku. Przejdźmy do publikatora konfiguracji, aby ustawić nasz model. Proszę zauważyć, że w tabeli Excel znajduje się pole nazwane jako Part Number i jego wartość zbudowana jest na podstawie funkcji matematycznej. W publikatorze mamy już zdefiniowaną długość i wysokość oraz ich wartości. Dla stanu wygaszenia dodania walcowego została ustalona długość podstawy jako rodzic funkcji. Wysokość jednak też jest ważna. W SolidWorks kontrola może być prowadzona przez kilku rodziców. Wcześniej mógł być to tylko jeden rodzic dla każdego parametru. Wystarczy odznaczyć wiersze, które posiadają wartość niższą niż trzydzieści milimetrów, aby wygasić dodanie walcowe. Ale celowo nie odznaczamy jednego wiersza o wartości osiemdziesiąt na dwadzieścia milimetrów. Użyjmy zakładki podglądu, aby sprawdzić logikę naszego projektu i zobaczyć, że dodanie walcowe jest aktywne, kiedy wysokość lub szerokość są powyżej trzydziestu milimetrów. Na zakładce trzy D Content Central mogą Państwo zauważyć na dole parametr numer części z, danego, z naszego projektu. Będzie on dostępny jako parametr wyboru i wyszukiwania konfiguracji modelu w trzy D Content Central. Aktualizacja modelu generuje zmianę jego geometrii widoczną w oknie graficznym. Prawdziwą oszczędnością czasu jest możliwość testowania konfiguracji modelu przed załadowaniem ich do biblioteki trzy D Content Central. Pamiętają Państwo, że wcześniej celowo nie wygasiłem wiersza z konfiguracją w rozmiarze osiemdziesiąt na dwadzieścia pięć. Właśnie ta konfiguracja została zaraportowana jako generująca błąd, tak jak się spodziewałem. Korzystając z nowych funkcjonalności dostępnych w publikatorze konfiguracji, łatwiej będzie można budować i testować poprawność konfigurowalnych modeli.